Dzisiejsza sesja Rady Powiatu Lęborskiego miała za zadanie przede wszystkim zapoznanie radnych z bieżącą sytuacją w P K S w Słupsku, w której powiat lęborski posiada akcje. Sesja ta to przede wszystkim zapoczątkowanie właśnie dyskusji na temat tej bieżącej sytuacji. Oczekujemy, że materiał dzisiejszej dyskusji trafi do komisji, które merytorycznych, które wypracują stanowisko wszystkich radnych. Chcemy, żeby na temat P K S-u każdy z radnych posiadał taką samą wiedzę, miał możliwość wniesienia i przede wszystkim aktywnego włączenia się no, dość poważnego problemu, jakim jest realizacja uchwały z poprzedniej kadencji Rady Powiatu, mianowicie uchwały, w której powiat lęborski wyraził zgodę na sprzedaż akcji przedsiębiorstwa. Dla nas ważne jest to przede wszystkim z tego względu, że jesteśmy też w przededniu przygotowania bardzo ważnego dokumentu, mianowicie planu transportowego i jest istotne, w jakim kierunku powinniśmy rozwijać przewozy pasażerskie.
Kolejnym ważnym tematem podjętym podczas dzisiejszych obrad sesji było powołanie komisji konkursowej w celu wyłonienia kandydata na stanowisko Lęborskiego Szpitala. Ta procedura nie jest łatwa, jest ona bardzo zawiła i czasochłonna, bowiem według wstępnego harmonogramu planuje się skuteczne powołanie kandydata na stanowisko dyrektora dopiero na początku maja. E, oczywiście, aby kandydat został skutecznie wyłoniony przez komisję, musi być złożona nie mniejsza liczba ofert jak dwie. Zatem liczymy, że w momencie ogłoszenia tego konkursu, który zostanie ogłoszony w prasie lokalnej i w prasie ogólnopolskiej pod koniec lutego, stosowne zainteresowane osoby pracą w Lęborskim Szpitalu na stanowisku dyrektora szkoły złożą swoje podania. Takie są nasze oczekiwania.
Mhm. To co, to może ja tak przy... Jak już jesteśmy przy zdrowiu, to chciałam Państwu pokazać, że przygotowaliśmy pakiet badań, profilaktycznych badań z zakresu ochrony i oczywiście promocji zdrowia. Profilaktyka to nie muszę nikomu tłumaczyć, jedna z najważniejszych dziedzin, ta, która nie doprowadza potem do y, takich konsekwencji nieodwracalnych. I mamy na ten rok trzy takie propozycje. I pierwszą propozycją, zacznę może od kobiet, to jest propozycja badania obrazowego piersi w zakresie wczesnego wykrywania raka piersi. Badaniami będą objęte kobiety, oczywiście, w, nie oczywiście, ale w wieku od trzydziestu czterech lat do czterdziestu dziewięciu lat oraz po siedemdziesiątym roku życia, które w ostatnich dwunastu miesiącach nie miały wykonywanych obrazowych badań, tak zwanej mammografii. W drugiej kolejności mamy przygotowany pakiet dla niemowląt, dla rodziców oczywiście tych niemowląt, badania niemowląt w zakresie wczesnego wykrywania dysplazji stawów biodrowych. I tu będą objęte tym badaniem dzieci zamieszkałe na terenie powiatu lęborskiego, kwalifikujące się do badania w okresie od stycznia, od pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku do trzydziestego pierwszego tego samego roku. No i do panów kierujemy propozycje badań, bezpłatnych oczywiście badań w zakresie wczesnego wykrywania nowotworu gruczołu krokowego i tymi badaniami będą objęci panowie od czterdziestego roku życia. Zamieszkali oczywiście na terenie powiatu lęborskiego. Szczegóły i wszystkie inne rzeczy, rzeczy znajdziecie Państwo oczywiście w informacji na stronach internetowych. Myślę, że i stosowne przychodnie przekażą tego typu informacje i zapraszam Państwa do badań, bo to niezwykle ważne. Dziękuję uprzejmie.
Następną sprawą, którą chcielibyśmy poruszyć, jest sprawa rekrutacji do szkół ponadgimnazjalnych w naszym powiecie. Jak Państwo już wiedzą z poprzednich relacji, jako zarząd uporządkowaliśmy troszkę sieć szkół na terenie naszego powiatu. Chodzi o szkoły ponadgimnazjalne. Od przyszłego roku szkolnego nie będą jakby dublowały się kierunki w poszczególnych szkołach. Za to zamierzamy otworzyć dwa nowe kierunki technikalne. W technikum w agrobiznesie to będzie technik analityk, natomiast w Powiatowym Centrum Edukacyjnym technik systemów i urządzeń energii odnawialnej. Jest to kierunek, na który już próbowano wcześniej, w poprzednich latach robić nabór. No nie było tylu chętnych. Natomiast teraz my jako zarząd powiatu, też jako tutaj samorządy gminne z naszego powiatu bardzo mocno chcemy się zaangażować w powstanie, w zachęcenie młodych ludzi do podjęcia tego kierunku, ponieważ uważamy, że jest to kierunek bardzo przyszłościowy. Na terenie naszego powiatu powstaje szereg inwestycji dotyczących energii odnawialnej, tak zwana biomasa, tak zwane łupki czy fermy wiatrowe. Także liczymy na pomoc, liczymy na właśnie wsparcie wójtów. Zamierzamy na terenie naszego powiatu w najbliższym czasie zorganizować właśnie konferencję naukową poświęconą energii odnawialnej.
No to
Szereg najważniejszych tematów, które w ostatnim czasie omawiał zarząd, jak i obradowała sesja, przedstawiliśmy w dniu dzisiejszym Państwu. Jeżeli są jakieś oczekiwania, pytania, chętnie udzielimy odpowiedzi. Zatem serdecznie dziękujemy. Do następnego spotkania.